Moją pomyłkę w filmie z lwem workowatym versus hiena siła ugryzienia na kłach już wyjaśniłem. W opisie pod tamtym filmem chodziło o perspektywę. Tutaj jest fota, gdzie kły są z prawej strony, a powinienem liczyć po tej focie. Ponieważ tam perspektywa jest zaburzona, tutaj jest cała mózgoczaszka bliżej, jest tak skierowana, to jest skierowane bliżej do aparatu i wychodzi większy przekrój tutaj i lepsza dźwignia, bo tutaj się skraca długość szczęk, jak są, jak są kły oddalone bardziej od aparatu. Także powinienem tą czaszkę liczyć, ale i tak wyszło, znaczy i tak. Wyszło faktycznie, że wilk workowaty gryzie trochę mocniej na kłach, tylko że różnica nie jest sześćdziesiąt pięć procent, ale zaledwie piętnaście procent. Także tyle odnośnie tamtego filmu. A teraz porównamy, bo W R O twierdzi w badaniu, nie tylko W R O, kto to badanie jeszcze tam pisał, jakiś paru, paru ludziów, Colin McHenry, Jeffrey Thomason, że tak. Eee, Canis lupus lupus, wilk, wilk szary, masa trzydzieści cztery przecinek siedem kilogramów, B F Q sto trzydzieści sześć. Crocuta, crocuta, hiena cetkowana, masa sześćdziesiąt dziewięć przecinek jeden kilograma, B F Q sto siedemnaście, czyli według nich na kłach wilk gryzie jakieś dziesięć do piętnastu procent silniej niż hiena cetkowana. A co mi wyszło z, z obliczeń? Więc tak, cała sprawa byłaby prosta, gdyby była tylko ta czaszka, gdybym wziął pod uwagę pomiary tylko na tej czaszce. Wówczas wychodzi B F Q dla hieny trzysta trzy, a dla wilka z tej czaszki dwadzieścia osiem przecinek trzy na szesnaście przecinek dwa, czy nie dokładnie z tej, tylko z tej, bo na tamtej czaszce nie ma w ogóle rzutów bocznych dokładnych, ani górnych, dolnych, nic. Tutaj są wszystkie rzuty. Tylko po prostu zwiększyłem skalę tej czaszki do dwudziestu ośmiu centymetrów na szesnaście centymetrów, bo ona ma dwadzieścia sześć i pół na czternaście przecinek cztery realnie. Także zwiększając tą skalę wyszło z obliczeń, że wilk ma B F Q dwieście sześćdziesiąt osiem, a hiena trzysta trzy. Także hiena ma dziesięć procent większe B F Q według mnie, zakładając, że te dwadzieścia osiem centymetrów na szesnaście przecinek dwa centymetra należą, ta czaszka należy do wilka, jak tutaj piszą, it weighs up to sto dwadzieścia L B S, czyli sto dwadzieścia funtów, czyli pięćdziesiąt pięć kilogramów. I zakładając, że ta czaszka tej hieny dwadzieścia siedem przecinek siedem na siedemnaście przecinek sześć należy do maks ciężkiego osobnika hieny, czyli osiemdziesiąt pięć kilogramów.
Także tak, według moich pomiarów z tych dwóch czaszek wi-, y, hiena ma lepsze B F Q, czyli ważą, gdyby ważyły dokładnie tyle samo dwa osobniki, hiena i wilk, to hiena będzie generowała dziesięć procent plus minus większą siłę na kłach, czyli praktycznie, bo są różnice między osobnikami, wiadomo jak u ludzi, także praktycznie tak samo gryzą. Natomiast według tamtego badania W R O i tak dalej, hiena gryzie słabiej niż wilk. I sprawa by była skończona na tym, gdybym nie znalazł tej czaszki hieny cętkowanej, która ma dokładnie ten sam wymiar co W R O w tamtym badaniu W R O, dwadzieścia trzy sześćdziesiąt cztery centymetry miała długości, a ta ma dwadzieścia trzy dziewięć centymetra długości. I ta czaszka już pokazuje B F Q na poziomie zaledwie sto dziewięćdziesiąt, jakimś cudem, nie wiem czemu. V S tamta czaszka hieny pokazuje trzysta B F Q. Ona ma dużo bardziej rozwinięty grzebień strzałkowy, przez to ma dużo większe mięśnie, yy, skroniowe niż ta hiena. To jest chyba młodsza hiena, też samica, podają tutaj, podają tutaj female adult, czaszka dwadzieścia trzy dziewięć na czternaście dziewięć, czyli prawdopodobnie też ważyła, przyjąłem, że siedemdziesiąt kilo, tak jak w badaniu W R O, bo ma podobne wymiary ta czaszka, także przyjąłem, że ten osobnik ważył też siedemdziesiąt kilo. V S ten osobnik ważył osiemdziesiąt pięć kilo, więc najprawdopodobniej u hieny, e, rozwój mięśni szczęk i tak dalej, grzebienia strzałkowego i tak dalej jest szybszy niż wskazuje na to formuła B F Q. Najwyraźniej. Albo są aż takie różnice osobnicze w tym gatunku. Czyli sto dziewięćdziesiąt, tu jest trzysta B F Q, a dla tej czaszki wyszło sto dziewięćdziesiąt B F Q tylko. Takie były różnice osobnicze? Możliwe, nie wiem. Albo po prostu, tak jak mówię, rośnie B F Q szybciej wraz z wzrostem hieny, jej wielkości, masy, niż wskazuje na to wzór na B F Q. Także tak to wygląda, no. E, dla wilka, jeszcze dla wilka podam, e, po tej czaszce, też mierzyłem. Dla wilka, dla czaszki rozmiarów, e, takiej czaszki jak w tym badaniu W R O, w tym, tutaj podaję Canis lupus lupus, dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dwa centymetry długość czaszki, czyli zaokrąglając dwadzieścia trzy centymetry i zwiększając skalę do tych dwudziestu trzech centymetrów, mniej więcej coś takiego. Z każdego rzutu wychodzi B F Q dla tego wilka z badania W R O, który ważył trzydzieści cztery przecinek siedem kilo. Wychodzi B F Q dwieście czterdzieści.
dla takiego wilka. Także u wilka też jakby rosło B F Q, ale tu już tylko minimalnie, to mógł być mój błąd dziesięć procent, dwieście czterdzieści vs dwieście sześćdziesiąt osiem. Natomiast u hieny różnica jest gigantyczna, sto dziewięćdziesiąt vs trzysta to jest ponad pięćdziesiąt procent różnicy, znaczy ponad pięćdziesiąt procent więcej. Ta większa czaszka starszej hieny ma B F Q niż tej młodszej, mniejszej hieny. Także no. Także według moich pomiarów nie byłoby sprawy, jakbym porównywał tylko tą czaszkę z tą dużą czasz-, z czaszką wilka dwadzieścia osiem centymetrów pięćdziesięciopięciokilogramowego. Sprawy natomiast się skomplikowały, jak zacząłem porównywać czaszkę tą siedemdziesięciokilogramowej mniejszej hieny, która ma dużo niższe B F Q niż ta większa, dużo większa hiena, do obojętnie której już czaszki wilka, bo u wilka wychodzi podobnie. Minimalne różnice są. Także no tyle chciałem powiedzieć. Tak czy owak, według mnie e, na kłach wilk i hiena gryzą albo podobnie, albo z małą przewagą hieny, gdyby porównać osobniki tej samej masy, z moich pomiarów wynika. Natomiast z badania W R O z dwa tysiące piątego roku wynika, że hiena gryzie słabiej. Wilk ma sto trzydzieści sześć B F Q, a hiena sto siedemnaście B F Q. Także on twierdzi, że wilk gryzie mocniej na kłach, gdyby ważył tyle samo co hiena cetkowana. Natomiast ja twierdzę, że gryzą albo tak samo, albo hiena minimalnie mocniej. Różnic nie ma dużych, ale no chciałem to wytłumaczyć.